Powiedział, że Polski w obliczu tego, co się dzieje, nie zostawi.
To bardzo ważna deklaracja, która padła z ust przywódcy największego mocarstwa światowego, kluczowa w obliczu rozmów na temat planu pokojowego i zakończenia wojny na Ukrainie. Niestety to Donald Tusk atakował Donalda Trumpa, zarzucając mu bycie rosyjskim agentem.
Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. To nie jest moje przypuszczenie. To jest efekt dochodzenia amerykańskich służb.
Teraz premier Donald Tusk i środowisko z nim związane atakuje prezydenta Karola Nawrockiego, który jako jedyny ma tak dobre i bliskie relacje z prezydentem Donaldem Trumpem.
Koalicja nie chce słuchać prezydenta, nie chce słuchać tutaj, myślę, że dobrych rad sugerujących właśnie w tych kwestiach międzynarodowych. Tak.
O bardzo dobrych relacjach bilateralnych na linii Nawrocki-Trump świadczy zaproszenie prezydenta Karola Nawrockiego do Białego Domu przez prezydenta USA, skierowane tuż po wygranych wyborach. Do wizyty doszło już 3 września.
Relacje ze Stanami Zjednoczonymi są bardzo ważne dla mnie, dla Polski i dla Polaków i są one oparte na wspólnych wartościach, takich jak niezależność, suwerenność, demokracja. To będzie owocna rozmowa na tematy energetyczne, gospodarcze i militarne.
It was a pretty tough race, pretty nasty race, and he beat them all.
To była trudna i brudna kampania wyborcza w Polsce, a prezydent Nawrocki pokonał wszystkich i staje się coraz bardziej popularny.
He beat them all very easily, and now he's becoming even more popular as I got to know him and know him better.
Ja też go coraz lepiej poznaję i jestem dumny z tego, że go poparłem.
He's doing really fantastic.
To właśnie w trakcie tej wizyty padła kluczowa dla bezpieczeństwa Polski deklaracja o planie utrzymania obecności amerykańskich wojsk w Polsce.
Yeah, we'll put more there if they want, but they've long wanted to have a larger presence.
Jesteśmy zadowoleni z obecności amerykańskich żołnierzy w Polsce.
We have some countries that have more, not too many, but no, they'll be staying in Poland.
Możemy ich nawet wysłać więcej, jeżeli Polska tego chce. Polska od dawna zabiegała o obecność naszych żołnierzy i oni tam zostaną.
We're very much aligned with Poland.
Jesteśmy na stałe związani z Polską.
Pan prezydent Karol Nawrocki jest dla administracji w Waszyngtonie kluczowym partnerem, jeśli chodzi o relacje z Polską, i myślę, że stronie rządowej powinno zależeć na tym, żeby wykorzystać ten potencjał.
Rządzący jednak wydają się skupiać na partykularnym partyjnym interesie, nie patrząc na to, że uderzenia w prezydenta są bacznie obserwowane za oceanem, a administracja Trumpa jest dobrze poinformowana o sytuacji w Polsce.
Informacje z różnych źródeł wskazują, że prezydent Donald Trump jest dobrze poinformowany o sytuacji w Polsce, w tym oczywiście o kontekście geopolitycznym, ale również o polskiej sytuacji wewnętrznej.
Dla polskiego rządu wzmacnianie relacji z największym mocarstwem światowym, zwłaszcza militarnym, powinno być priorytetem polityki zagranicznej, w szczególności wspieraniem prezydenta, który ma w tym momencie najlepsze relacje z prezydentem USA. Jak na razie widać, że w otoczeniu premiera takiego podejścia nie ma, co pogarsza naszą pozycję na arenie międzynarodowej. A widać to było podczas ostatnich rozmów pokojowych w Genewie, gdzie nie było przedstawicieli polskiego rządu.